Hello, welcome to next Ale Degustation. Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem coś w rodzaju nowości z Lidla. Kraftowy cydr. Ta sama firma, to znaczy ich marka, Woodgate. Tym razem się to nazywa Cloudy Apple Small Batch Craft Cider, 5,5% alkoholu, czyli mętny jabłkowy kraftowy cydr. W 100% nie z koncentratu, tak tu piszę. Wiecie co, dosyć nawet ciekawa puszeczka z wyglądu. Nie piszę tutaj nic ciekawego, tylko że zawiera siarczany. I tyle. Także nie wiadomo, kto to robi. Podejrzewam, że ta sama firma, co robi inne cydry dla nich. No i jak widzicie, rzeczywiście jest zamglony. Jest zamglony, cloudy. Słomkowy kolor, piana. Jest odrobinę przy nalewaniu, ale ona szybko ucieka, tak jak w większości cydrów. Dosyć dobrze to wygląda, szczerze mówiąc. Aromat jabłkowy, lekko cierpkawy, chociaż troszkę słodyczy też jest, takie zielone jabłka, ale jest też taka nutka funkowa, jakby spontaniczna fermentacja, leciutko zajeżdżało taką troszeczkę gdzieś stajnią, gdzieś z daleka, coś takiego. Takie wiejskie klimaty. No to jest ciekawe. Sprawia takie wrażenie, jakby to było rzeczywiście wyrób domowy, kraftowy, z jakąś spontaniczną lekko fermentacją. Ciekawe, zdecydowanie nie jest to tak samo jak komercyjne cydry. Także tutaj sprawia dobre wrażenie. Dosyć przyjemnie, jabłkowo, właśnie z taką nutką funkową. Spróbujmy.
Ciało takie średnie, fajny jabłkowy smak, trochę zielonych, trochę taka cierpkość jest troszeczkę. Tak, lekka kwasowość. No i właśnie taka jakby nutka spontaniczna, funkowa. Dodaje takiego kolorytu. Nie jest źle, muszę powiedzieć. Całkiem przyjemne w odbiorze, a szczególnie, że w tej chwili kosztuje to 89 pensów w Lidlu, także warto spróbować. No, przy takiej cenie no to nie jest to problem wielki. Dosyć dobrze się dopije. I rzeczywiście sprawia wrażenie kraftowe. Czy jest to kraftowe do końca? No nie wiem, no. Ale sprawia fajne wrażenie, jest pijalne, przyjemne, lekko słodkawe, ale nie bardzo. Jest trochę cierpkości, zdecydowane jabłkowe odczucie, jabłkowy smak i aromat. Także według mnie jest dobrze. Warto spróbować według mnie. Napiszcie, co myślicie o tym cydrze, bo jest to nowość, także tak, podzielcie się własnymi opiniami. Myślę, że jest warte spróbowania. Coś innego. Może nie jest to nie wiadomo co, ale dosyć przyjemne w odbiorze. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podobał mi się ten cydr. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.